Cześć, z tej strony Przemek.
Asia?
Witamy Was w Kępie Marzeń.
Jak widzicie, wróciliśmy już z ciepłej, słonecznej Sycylii, gdzie spędziliśmy ostatnie siedem tygodni. No i w głowach oczywiście mnóstwo wspomnień, w sercach dużo pozytywnych emocji i zabraliśmy je tutaj ze sobą, ale nie tylko.
Tak, przyjechał przede wszystkim z nami <laughs> Benio, wrócił, nasz, nasz podróżnik.
Cały i zdrowy.
I przewieźliśmy też parę kawałków drewna oliwnego, przepięknego, z którego mam nadzieję wytoczę już niebawem jakieś piękne przedmioty.
A jeśli drewno, to wracamy do tematu, który jest naszemu sercu najbliższy, czyli właśnie do pracy z drewnem. I w najbliższym czasie będzie kilka, myślę, że bardzo interesujących filmów dla wszystkich tych, którzy tak jak my kochają pracę z drewnem i stolarstwo.
I to właśnie będzie ukłon w kierunku naszych widzów, którzy obserwują nas już od ponad dziewięciu lat ze względu właśnie na naszą pasję do drewna. No i chcieliśmy się teraz też podzielić z Wami projektem, który już tak naprawdę znacie, ale startujemy ze sprzedażą właśnie jego drugiej edycji, czyli
Marzysz o zdobyciu umiejętności stolarskich, które pozwolą Ci stworzyć coś własnymi rękami? Coś, co przetrwa lata? Dobry kurs stolarski online już istnieje. Teraz wypuszczamy wersję dwa zero. Pierwszy w Polsce tak intensywny kurs, w którym pięciu instruktorów przekazuje swoją wiedzę w lekcjach wideo. Masz nieograniczony dostęp do ponad stu trzydziestu lekcji, w których zgodnie ze swoją specjalnością wprowadzimy Cię do magicznego świata drewna i stolarstwa. Aneta, mistrzyni politury szelakowej, kierowniczka Warszawskiej Pracowni Renowacji Mebli. Karol, pedagog Zespołu Szkół Leśnych i Drzewnych w Garbatce. Marcin, kierownik warsztatów, również Garbatka. Łukasz, pasjonat ręcznej obróbki i tradycyjnych technik stolarskich oraz Przemek, mistrz stolarski, twórca projektu Kępa Marzeń i lider naszego teamu. Nabywcy pierwszej edycji naszego kursu bawią się świetnie, ponieważ dbamy o to. Organizujemy spotkania, a na nich konkursy z atrakcyjnymi nagrodami. Partnerami naszego kursu są duże marki, które specjalnie dla naszych kursantów uruchomiły system kodów rabatowych na swoje produkty. Zresztą oddajmy głos uczestnikom kursu.
Cały czas próbuję się jakby doszkalać, szukam nowych materiałów, nowych inspiracji, spotkań z nowych ludźmi, ale też takiej wiedzy potwierdzonej praktyką. Jeżeli mam powiedzieć w skali od jeden do dziesięciu, to powiem jedenaście na dziesięć.
Stolarstwem zacząłem się interesować dość niedawno, bo w listopadzie dwudziestego trzeciego roku. Jak tylko się dowiedziałem o kursie, to no mówię, no muszę kupić, muszę zobaczyć, muszę jakby Idealny sposób na e, rozwijanie dalej swojej pasji.
Co mogę powiedzieć? No poleciłbym każdemu naprawdę, żeby spróbował chociaż raz swoich sił w drewnie. Jest to bardzo ciekawa praca, a jeszcze tym bardziej mając możliwości wykupienia takiego kursu, można się naprawdę bardzo, bardzo dużo nauczyć.
Ale to nie wszystko. Mamy grupę na Facebooku, na której pomagamy sobie w rozwoju naszej pasji. Organizujemy szkolenia, na których jesteśmy do dyspozycji członków Akademii. Efekty przychodzą szybko. Takie prace tworzą nasi kursanci. Zdaje się, że nasz system działa. Kurs jest zarówno dla początkujących, jak i dla bardziej zaawansowanych. Sprzedaż drugiej edycji zaczynamy piętnastego listopada. Dołącz do nas!
I w związku z uruchomieniem drugiej edycji dzisiaj chcieliśmy Was serdecznie zaprosić na darmowy webinar, który odbędzie się w najbliższy piątek, piętnastego listopada o godzinie dwudziestej. I w opisie pod tym filmem znajdziecie link, aby móc się zarejestrować właśnie na ten webinar.
Więc jeżeli chcecie się zapisać na ten darmowy webinar, zapraszamy Was na stronę kurs stolarstwa kropka p l. Wystarczy, że klikniecie i podacie swój adres e-mail, a na adres e-mail dostaniecie wszystkie niezbędne informacje, jak dołączyć do webinara w piątek o godzinie dwudziestej. Webinar poprowadzę z instruktorami kursu Magia Drewna, z Karolem Kopciem, z Marcinem Tomaszewskim, z Anetą Bukowską i Łukaszem Giergaszem. A czym chcemy z Wami się podzielić w tym webinarze? Na webinarze podzielimy się z Wami naszym doświadczeniem, jak zacząć przygodę ze stolarstwem, jak rozwijać swoją pasję. Dostaniecie też sześć porad, tak naprawdę to będzie kilkadziesiąt porad, tego właśnie jak zacząć. Dodatkowo osoby, które dołączą do webinara i będą zainteresowane zakupem naszego kursu Magia Drewna, dostaną kod zniżkowy trzysta złotych na zakup naszego kursu. Będziemy opowiadać o tym, czy dzisiaj warto zostać stolarzem. Powiemy Wam o tym, czy warto uruchomić warsztat stolarski, czy pracownię stolarską, a jak już się zdecydujecie na wybór drogi pracy z drewnem, opowiemy Wam o podstawowych błędach podczas wyboru właśnie materiału do własnych projektów, podpowiemy Wam, jakie maszyny i narzędzia na sam początek wybrać, opowiemy Wam o właściwych technikach pracy, jakich błędów nie popełniać, aby Wasze prace były jak najbardziej staranne. A jeżeli ktoś z Was będzie zainteresowany renowacją mebli, a nie budową mebli od podstaw, opowiemy Wam pokrótce, od czego zacząć. A na końcu będzie czas na Wasze pytania, zarówno dotyczące tematu webinara, jak i naszego kursu Magia Drewna.
Mamy nadzieję, że wszyscy ci, którzy czekali na drugą edycję i nie byli w stanie zapisać się do naszej akademii w kwietniu, skorzystają z tej okazji i już od piętnastego listopada będą z nami w kursie online w Akademii Stolarstwa i będą razem z nami uczyć się tego pięknego rzemiosła, jakim jest stolarstwo.
I teraz jakie filmy mamy dla Was w najbliższych tygodniach? Będą to właśnie filmy, które są ukłonem w kierunku naszych widzów, którzy pasjonują się drewnem. I już jutro mamy dla Was film, który jest lekcją w kursie Akademii Stolarstwa dotyczący budowy pilarki taśmowej, ale nie tylko. Będą fajne ciekawostki odnośnie taśm pnących, jakie szerokości, grubości dobrać. Następnie w niedzielę będą techniki pracy na pilarce taśmowej, a w środę już za tydzień będzie kolejny film, w którym pokażę Wam budowę szafki nocnej krok po kroku, łączonej na uciosy. Także zapraszamy serdecznie Was do obejrzenia właśnie tych filmów. No i jak zapiszecie się też na webinar Akademii Stolarstwa, to dostaniecie dostęp do pięciu jeszcze dodatkowo darmowych lekcji.
Także jak widzicie, osiem lekcji o stolarstwie czeka na Was już w najbliższych dniach, ale nie zapominamy o tych, którzy bardzo lubią włoskie klimaty.
Tak jest.
I już za dwa tygodnie pojawi się kolejny filmik z naszych wspomnień, z naszej sycylijskiej przygody.
Także jak widzicie, dużo się będzie działo. Mam nadzieję, że Onarze utrzymamy tą <laughs> pozytywną energię, którą przywieźliśmy z Sycylii na kolejne te miesiące tutaj jesienno-zimowe już tak naprawdę.
No tak. Ja myślę, że edytowanie, obróbka, a potem oglądanie naszych wspomnień z Sycylii pomoże, pomoże nam przede wszystkim podczas tych długich jesiennych wieczorów, a także Wy skorzystacie właśnie z tego czasu, kiedy będziecie mieli czas na to, żeby razem z nami jeszcze raz przeżyć te wspaniałe chwile lub pouczyć się stolarstwa.
Także zapraszamy Was do obserwowania teraz w zimę naszej Kępy Marzeń, ale także i Akademii Stolarstwa na YouTubie, w której również będą pojawiać się filmiki. I dziękujemy Wam jak zwykle za wspólnie spędzony czas.
I widzimy się w piątek na webinarze.
Tak jest. Pozdrawiamy serdecznie. Wolność i pokój. Do zobaczenia.
Arrivederci!